Dlaczego system przeciwlotniczy Tunguska jest taki wyjątkowy?
To nie takie oczywiste, jakby się mogło wydawać. Już wam tłumaczę.
Przede wszystkim jest to jeden z nielicznych systemów przeciwlotniczych, który poza radarowym śledzeniem celu wykorzystuje do tego również sensory optyczne, dzięki czemu jest niepodatny na zakłócenia oraz niewrażliwy na tzw. czafy. Dodatkowo Tunguska ma możliwość operowania w trybie pasywnym z wykorzystaniem jedynie sensorów optycznych do śledzenia celu, dzięki czemu przeciwnik nie dostaje żadnego powiadomienia o nadlatującym pocisku z systemów takich jak RWR. Inną ciekawą cechą zestawu przeciwlotniczego Tunguska jest fakt, że nie wykorzystuje on jedynie rakietowych pocisków przeciwlotniczych, lecz posiada również dwa 30 mm działka. Więc jeżeli przeciwnik próbuje się zbliżyć, wykorzystując tak zwane maskowanie terenem, aby uniknąć wykrycia radarem i zestrzelenia pociskiem rakietowym, to wciąż musi uważać na ostrzał ze wspomnianych 30 mm działek. Tym bardziej, że działka takie w przeciwieństwie do pocisków rakietowych nie mają ograniczenia w postaci minimalnego dystansu ataku, który w przypadku pocisków rakietowych wynosi około 1,5 kilometra.